Cześć, z tej strony MWerec, a to jest gra pod tytułem Limbo. I będzie to pierwsza gra, no, nie gra, ale gameplay, który wrzucę na YouTube'a. Jest to platformówka z kolorystyką taką, jaką widzicie na ekranie, czyli czarno-białe, ponure, może nawet się trochę kojarzyć z horrorem. No właśnie, tutaj to jest moja postać. Niestety jego imię, bo jak widać to jest chłopiec, nie jest znane. Więc typowo mroczny klimacik potrafi się udzielić. Miałem coś powiedzieć, aha. Dlaczego wybrałem tę grę jako pierwsza gra, którą będę nagrywał? Ponieważ jest to dość spokojna gra, z elementami logicznymi, więc w niektórych momentach będę musiał na chwilę się zatrzymać i pomyśleć, ale nie trzeba gonić do przodu, nie jest dynamiczna, więc mogę sobie spokojnie pochodzić i pomówić. A w pierwszym materiale z gry chciałem właśnie sobie trochę porozmawiać, pogadać o tym, co mam zamiar robić dalej, dlaczego to nagrywam, no i takie tam sprawy. Lecimy do przodu. Miałem zamiar wybrać grę z kucykami na pierwszy materiał, żeby nie było zbyt... Ja wiem, żebyście nie pomyśleli, że o, rzuca na zawsze kucyki, nie. Nigdy więcej. Teraz jakieś gry będzie sobie grał, nagrywał pewnie te. Co on sobie w ogóle myśli, nie? Nie, to nieprawda. Szukałem jakiejś fajnej gry z kucykami, która by się nadawała na taki, nie wiem, spokojny, dłuższy gameplay, ale kurczę, ciężko troszeczkę znaleźć coś takiego. Amnezja byłaby dobra, ale Amnezja Custom Story, które Misiek nagrywał. Ale myślę, że nie. Aj, może kiedyś sobie w to zagram. Teraz nie. Zresztą taki pierwszy materiał z gry, który już widzieliście u Miśka, innego branego, byłby trochę taki, ja wiem. A, zaraz plagę czy coś. Już mamy pierwszy element logiczny.
Oczywiście. Muszę się przyznać, grałem już tą grę wcześniej, ale... Grałem już tą grę wcześniej i troszeczkę wiem, o co tu chodzi. Ale było to dość dawno temu, więc raczej... Wow. Raczej nie będę pamiętał wszystkich takich... Wiem? Na pewno nie pamiętam wszystkich zagadek, więc będą takie miejsca, w których się zapnę, na pewno. Na 100%. Chociaż z początku powinno być gładko. Chcę mówić, dlaczego nie grać z kucykami, tak? Kurczę. Miałem nagrywać SCP. Kucykową przeróbkę SCP, ale... Ta gra jest straszna. Fuck. Muszę się jakoś do tego dobrze przygotować, bo nie mogę. No, bez jaj. <laughs> Kurde. Taki pierwszy materiał. Jakbym siedział cicho i tylko pilnował, żeby nic na mnie nie wyskoczyło, to było trochę dziwne, nie? Mogłem wybrać jakiś, nie wiem, GTA San Andreas, ale kurczę. Nie. Nie będę zaczynał od jakiejś olbrzymiej, grubej serii przecież, prawda? W sumie, tak, więc teraz sobie pomyślicie. A mówi, że się boi, że straszne. Wow. No właśnie. No właśnie, na przykład takich momentów nie pamiętam. <laughs> No dobra, dokończę swoją myśl. Powiedziałem, że SCP jest straszny, tak? I że się boję w to grać. Tak od razu, jako pierwszy materiał. A tutaj patrzeć jakby limbo. Patrzeć, nie patrzeć. Też ma swój klimacik. Który pewnie trochę psuje. <laughs> Ale... W sumie może powinienem tak trochę ciszej mówić. Wow. Okej. Limbo to jest taki... Nie do końca horror, ale... No, ma takie czasami tajemnicze momenty. <laughs> Ale takim horrorem typowym nie jest, że coś nagle ci wyskoczy, nie? Więc... W to jeszcze mogę grać. O, dobrze to pamiętam. No oczywiście. No. Jak zwykle o czymś zapomnę. Nie włączyłem sobie czasu. No dobra, niech liczy od teraz. Ajajajajaj. Nie będę wiedział, ile materiału się nagrało do tej pory. No trudno. Najwyżej wam przerwę w jakimś dziwnym momencie. <laughs> Tak? Wytłumaczyłem wszystko? Aha, jeszcze jedna ważna sprawa. Taką, którą na pewno chciałbym omówić. Znaczy nie omówić, bo to nie ma nic do omawiania, tylko po prostu nie wszyscy zrozumieli moje intencje poprzez wrzucanie tego trailera. To, że nagrywam gameplay, nie znaczy, że kończę z tłumaczeniem, z robieniem napisów i pod oficjalne odcinki, i pod fanowskie przeróbki, i w ogóle, że kończę z robieniem. Nie, to nie, nie kończę. Cały czas będę tłumaczył. W ogóle sobie wcześniej myślałem, że taki przykład. Jakby na przykład. Jakby była premiera jakiegoś nowego epizodu, powiedzmy z... Który też będzie sezon? Czwarty sezon, tak? Chyba się nie mylę. Czwarty sezon. Jest! Tak, czwarty sezon. W ogóle, jak można tego nie wiedzieć? Powiedzmy, jak będzie premiera piątego odcinka czwartego sezonu i będę w tym samym czasie, o tej samej godzinie chciał sobie coś nagrać? Nie, powiem sobie nie. Trzeba coś przetłumaczyć? Trzeba. Nie ma czasu nagrania. Po prostu tłumaczenie jest cały czas moim najwyższym priorytetem i będę się tego trzymał. W żaden sposób nie mam zamiaru zaniedbywać tego. Jeżeli moje tłumaczenie, mój przekład wam się podoba, no to czemu miałbym przestawać to robić? No kurczę, no nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego ludzie tego nie pojmują, no. No ale dobra. <laughs> Czyli tak. Wszystko zostaje po staremu. Do tego dochodzą gameplay i tyle. Nie? No. Nie ma co więcej gadać. Wszystko zostaje po staremu. Wow, wow, wow. <laughs> Pewnie niektórzy z was kojarzą ten moment z trailera. Jeżeli go oglądali. Łop. Wielki, owłosiony pająk. Myślę, że już mogę wam to powiedzieć, bo w końcu te nogi wyglądają jak nogi pająka. Chociaż nie widać, że to jest pająk. Jej, ale wiecie... No. No. Okej.
Tak, wiem, że teraz będzie... O, oczywiście. Nie da się tak łatwo nabrać. No, dawaj. Bye. Uhu, zniszczyła mi się moja pułapka, ale to nie szkodzi. A jak, pająk. Uciekł na górę. Dobra, lecimy dalej. W sumie od tego momentu postaram się komentować to, co jest na ekranie, a nie tak nawijać wszystkim i o niczym jednocześnie. Bo troszeczkę psuje klimat, a przecież nie chcielibyśmy tego, nie? Żeby... Taka świetna gra. Nie wiem, czy wam mówiłem tytuł Limbo? Nie przypominam sobie, czy w ogóle wspomniałem na samym początku o tytule i no... Jeszcze muszę się do tego przyzwyczaić. No ale nie mam takiej czołówki jak na przykład Rockalone. Jak on to ma? Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Rock. <laughs> No właśnie. W sumie nie myślałem o tym, po prostu chciałem jakoś zacząć. Patrzcie, dalej nawijam, a tutaj... No, nie będę udawał, że nie wiem, co się dzieje. Ale wy nie wiecie i o to w sumie chodzi, nie? I co, po nas? Nie. Mogę się ruszać. Aj, ten kokon. Iś. Nie widzę, dokąd idę, ale to nie szkodzi. Byle z dala od tamtego pająka. Nie widzę? No tak. Ludek nie widzi, ja widzę, ale to już inna sprawa. Już, hop, siup. <laughs> Fajnie skacze. Co za dźwięk? Czyżby te muchy? O, teraz nie jestem pewien, czy mam... Hop, jest, udało się. Dźwięk tych much jest taki... Nie. Dobra. Myślę, że sobie pogadałem póki co. O! <laughs> Zacząłem myśleć, co powiedzieć dalej i proszę. Geniusz. Okej, koniec gadania. Trzymamy klimat. Nie? Myślę, że tak. Hop, hop, tyłu. Ty podstępną decho, chciałeś mnie zmiażdżyć. Myślisz, że na głupich trafiło? A.
Póki co jest dobrze, o ile tylko nie będzie przyspieszać. Okej. W sumie teraz bym wolał, żeby ta kula trochę przyspieszyła. Dawaj. Mamy skakać? Dobra. Wiejemy! Uuu. Nic mi nie jest? Wstawaj, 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 wstawaj! Pająk z tyłu, wstawaj! Nie oglądaj się, biegnij do przodu. O, coś ci się do głowy przyczepiło. Wow. Ten gość już chyba nie żyje. Wow, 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 wow. Okej. Spoko. Ha, widziałem tą pułapkę. Jeszcze raz. Hop. Kuźwa. Chyba trzeba się troszeczkę rozbujać i raz. Jest. Lecimy dalej. Kurde, pamiętam, jak pierwszy raz grałem w tą grę. Wow. Normalnie siedziałem cicho i tylko się przyglądałem, co się dzieje na ekranie. Taki wciągający klimat ma. Chwila, moment. Jak skoczę na to, się połamie i to drzewo na mnie spadnie, ale... Czy ja zdążę uciec? No dobra. Teraz kozi śmierć. Wow, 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 wiać! Dobrze. Nie było tak źle, jak sobie myślałem nawet. Wow, wow, wow. Dobrze. To się nie przewali, nie? Nie. I teraz... Wow! Ej, chwila. Ten kamień przecież sam z siebie tak nie spadł. Coś to jest nie tak. Wow! <laughs> W ogóle skoczyłem odruchowo. Jej. Tak bym nie pomyślał, jakbym wpadł w te kolce. No patrzcie. Ale coś tu jest nie tak. I ta muzyka tak się włączyła, nie? Uuu. Ej, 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 co to ma być? To nie jest ten pająk. Ej. Okej. Cześć. Ej, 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 chodź tu. Kuźwo. Ale fajnie. Dobra, gonić tego typa. Co za gość? Co mi chciał zrobić tym śmiesznym pająkiem mechanicznym? Fuck. Wow. Wow. Jej.
Okej. To jest coraz dziwniejsze. Uuu. To przeskoczę. Okej. Tak spoglądam co chwilę na czas, żeby materiał nie był zbyt długi. Widzę, że jest już jakieś 10 minut. A przecież zacząłem nagrywać gdzieś w połowie. Znaczy, nagrywać! Nie nagrywać! Zacząłem... Włączyłem licznik. Żeby wyszło tak około 20 minut. Żeby to nie było jakieś masakrycznie długie. Co tam robisz, gościu? Dobra, nie będę was oszukiwał, wiem jak to przejść. No. Jakbym w jakikolwiek inny sposób to zrobił, to już bym nie żył. <laughs> To chyba jedyny możliwy. Ej, tamtędy się nie da, więc... Opla. Po lince. Raz. Tamten gość uciekł na górę, tak? Ale nie wiem jak tam się dostać, więc... Idziemy dalej. Jakieś mało niebezpieczne te pułapki są, szczerze mówiąc. Ale później będzie ciężko. Ej! Wow! On zabił tego typa, dobra, nie. Ten pająk chyba nigdy nie odpuszcza. Nie złapiesz mnie. O cholera. Fuck! Nie doskoczę. O, o, potrzymaj, potrzymaj. Jest! Jedź, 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 jedź. Dobry pająk. Patrzcie, przyda się na coś. Dalej idzie. No i to. Wiać, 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 wiać. Jej! Wow! O! Co ja zrobiłem źle? Wow. Tak mnie dorwał skubany w ostatnim momencie. Uuu, no nie mówcie, że całą sekwencję od początku trzeba powtarzać. Dobra, robimy to szybko. Może tam się jakoś da przeskoczyć? O właśnie, o to mi chodzi. A chyba nie, chyba muszę na niego poczekać. Ale patrzcie, dorwał mnie. No dawaj. No. Słuchajcie, wstanę sobie tutaj może od razu. I... Opla. Z buta, z buta. Hop. Siup. Hop. Dobra, teraz mnie nie złapie. Jest git. Ha!
Okej, tego się nie dało przeskoczyć. Teraz muszę wiać. Wow, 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 wow. Okej. Ten pająk już chyba nie będzie nam przeszkadzał. Tak myślę. Ale jak widziałem tych ludzi, to było ich dwóch. Pająk złapał jednego, nie? Yep. Właśnie. W ogóle czemu ci ludzie nie chcą ze mną pogadać, pomóc, jakoś współpracować w tym dziwnym, szarym świecie? Nie wiem. Muszę się przyjrzeć głębiej tej fabule. No, gra jest bardzo ciekawa, chociaż bez żadnych słów, nic. W sumie dobrze, bo nikt mi nie będzie przeszkadzał w komentarzu, nie? Ej. Wy żyjecie? Czy oni się ruszają, czy nie? Chyba... Wow! Co jest? Co? Ej, no bez jaj. Ile można żyć? No. Okej. To było dziwne. No dawaj. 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 Próbuj mnie. Co mam się zrobić? Tędy nie przejdę. Trochę mnie dziwnie zabił wtedy. Okej. Ej, no nie! Fuck! To chyba będę musiał wyciąć. Dobra, jedziemy od razu. Dawaj na ring. Albo nie! Hop. Ha, mam cię. Co teraz? Jezu, to jest obrzydliwe. Jej. W sumie mogę go tam... No dawaj, dawaj. Patrzcie, się rozbudzić go trzeba. Chyba nie. Fuj! Może z tej strony. Chodź. Chodź. O, o. Fu, to się jeszcze rusza. Jej. Ej, tylko mnie nie zjedz. Dobrze? Jest. Dobrze, to jest całe czarne, bo jakbym to widział, to... Ugh. Obrzydlistwo. To trzygłowe pająka, dwa razy większe ode mnie. <laughs> Kuźwa. Fuck. No. Fuj. Disgusting. No.
W sumie powinienem walnąć wam jakieś ostrzeżenie, żebyście nie jedli. A przynajmniej w którym momencie, <laughs> bo to jest normalnie. Okej, chyba na dół. Tędy. I chwila. Tak, tędy. Tutaj coś trzeba zrobić na pewno. Jej, ten gość w tej klatce. Chyba nie żywy, nie? Albo inaczej by coś... Nigdy nie wiadomo. Może jakiś zombie był. Nie. Wow. Dobrze, dobrze. W sumie myślę, że przejdę przez tamtą ścianę, co tam jest. I zakończę pierwszy odcinek, nie? Tak, to będzie dobry moment. Hop, siup. No okej. Powiedzcie mi, co sądzicie o tej grze, co sądzicie o nagrywaniu jej dalej, o kolejnych odcinkach z tej gry. W sumie na początku było dość gładko, ale później myślę, że troszeczkę będę musiał porozkminiać nad przejściem, bo jednak wszystkiego nie pamiętam. Zresztą widzieliście, jak dałem się zabić, nie? Myślę, że to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!